Cześć kochani, słuchajcie, ja powinnam za chwilę wychodzić do pracy, ale stwierdziłam, że ja po prostu potrzebuję jeszcze chwilę z wami pogadać. Więc mam nadzieję, że czas mnie nie zje i że nie spóźnię się na klientkę. Raczej nie, bo mam jeszcze godzinę do wyjścia, więc myślę, że godzinka mi wystarczy, żeby sobie z wami porozmawiać, bo mam dwa takie tematy, o których dzisiaj będziemy chcieli porozmawiać. Pierwszym z nich zaczęłam już, słuchajcie, nagrywać Reelsa, jeśli chodzi o konsekwencje zaburzeń odżywiania i tego, co one dają, więc to chcę sobie dzisiaj poruszyć, bo mam taką ładną wizualizację. A drugą to są komentarze pod, pod kolejnymi rolkami. Tylko nie wiem, czy to, czy to chcecie, żebym znowu omawiała, ale chcę tylko może jedną kwestię poruszyć, więc może od tego zaczniemy, a później przejdziemy sobie do konsekwencji tego, co daje nam eating disorder. YouTube nie lubi, jak się mówi pełną nazwę tych chorób, dlatego często mówię albo E D, albo coś takiego, więc dlatego nie dziwcie się, jeśli będę po prostu, no, nazwę tej choroby przekręcać, żeby po prostu mi YouTube nie zblokował tego filmu. Chciałabym poruszyć temat wielu komentarzy, słuchajcie, pod moimi rolkami. Nie będę się skupiać tylko na jednej, ale ostatnio jest jakaś plaga ich, więc dlatego poruszę. Słuchajcie, ludzie, nie wiem skąd się wzięło to, znaczy jest to przykre i w sensie, no, no jest przykre po, pod względem o, okoliczności i tego, jak się obserwuje społeczeństwo. Na mnie to nie rusza, bo ja za każdym razem wam mówię, ja czuję się ze sobą zarąbiście, ja jestem dla siebie zarąbistą laską i to, że jakiś kurde piętnastolatek napisze mi, że jestem gruba, że jestem atencyjną ku, bo takie też się zdarzają komentarze, to kurde, no nie zatrzymuje mnie to po to, żeby właśnie wysyłać treści, które dla mnie mają znaczenie, które dla mnie niosą wartość, które też nie są tylko dla mnie, ale też dla was. To jest jednak dla mnie ważniejsze. To, czy ktoś mi napisze, że moim kompleksem powinny być pryszcze, to mam to kompletnie w dupie, że tak powiem. Przepraszam za powiedzenie, ale mam to kompletnie gdzieś, bo słuchajcie, pryszcze mam, oczywiście, że mam. Jestem kobietą, dojrzewam chyba jeszcze dwadzieścia lat mam, więc chyba tak. E, cały czas moje ciało się zmienia, hormony buzują i tak dalej, i tak dalej, więc pryszcze będą, są i, i co? I się ich nie wstydzę. Tak samo nie mam problemu z tym, żeby wyjść niepomalowana, czy do pracy, czy tam, czy na miasto. Słuchajcie, ja no powiem wam, że większość tygodnia, trzy czwarte tygodnia myślę, że nie maluję się. Maluję się tylko jak idę, idziemy na plany, na waksy. Maluję się jak mam mood, po prostu jak wstanę i mówię, ej, to jest dzień, w którym chcę się pomalować, ale one nie zdarzają się za, cięż- za często. Jak idę do pracy robić dziarki, to praktycznie nigdy się nie maluję. Ja też nie mam problemu z tym, żeby wstawiać treści bez makijażu, jakby kocham siebie taką, jaką jestem, w makijażu siebie lubię, no co prawda jakby lubię eksperymentować z makijażem i tak naprawdę w moich kreskach czuję się najfajn- najfajniej, ale nie zmienia to faktu, że nadal czy bez nich, czy z nimi jestem zarąbistą laską i I według mnie to, czy, czy mam symetryczną twarz, czy wielki nos, czy, czy pryszcza, naprawdę nie wpływa to na to. Słuchajcie, gdybym miała przejmować się każdym z takich komentarzy, to nie wychodziłabym z domu, siedziałabym y, jako cicho szara myszka i no i prędzej zrobiłabym, wiecie, coś złego niż, niż dobrego. Ja mam silną i stalową psychę, słuchajcie, ja wychowałam się w szkole baletowej. Czy wy, hejterzy, nie wiecie, że po przejściu, po szkole baletowej, ta psycha, jeśli ją sobie wypracujesz, jeśli oczywiście już, wiecie, przerobisz sobie wszystko, co tam się działo, to ta psycha jest niezniszczalna. Słuchajcie, no co wy myślicie, że napiszą mi komentarz, że jestem, e, nie wiem, no, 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 że tak jak mówiłam, że to, to jest mój ulubiony e, ten, że jestem atencyjną, mm, e, myślę, że mi to coś da. Nie, nie, nie zmieni mi to mojego życia i... I przykro jedynie się patrzy na takich, właśnie najczęściej osoby zostawiające takie komentarze, to są albo tak czterdzieści plus mężczyźni, e, albo chłopacy tak, nie wiem, piętnaście, czternaście, dwanaście i mniej, e, więc to też mnie przeraża, jak te młodzi ludzie się wypowiadają, no ale w sumie, no to, to dobra, no, no dobra, dobra, niech se gadają, e, niech se gadają, ja ich nie zatrzymam, tylko po prostu wkurza mnie to niesamowicie, słuchajcie, bo nie wszyscy w internecie mają tak mocną i wytrwałą psychikę jak ja. Ja też nie jestem niezniszczalna, chociaż mówię, że jestem, ale jestem po tym, jak sobie przepracuję. I słuchajcie, ja przepracowuję wszystko sobie na bieżąco, więc dlatego zakładam, wychodzę z założenia, że naprawdę jestem silna i, i jakby, no znają, znając swoją wartość, tak naprawdę nic nie jest w stanie mi to podważyć. Tego się nauczyłam i to jest mega, mega cenne. No, dlatego, no kurde, no. Ludzie mi też piszą, że wstawiam takie rolki, później się dziwię, że, że są takie komentarze. No ja się nie dziwię, bo tak działa internet, tylko jest mi przykro z powodu tego, że ludzie nie mają w sobie empatii, nie spojrzą na przygodę, jakby na życie, na całość, widzą tylko ten fragment w internecie, na który trafili w tym momencie w jednej, nie wiem, siedemdziesiątej całego dnia. Więc, no, nie wiem, gorszy dzień, gorszy humor. Okej, jeśli musisz się wyżyć w internecie, okej. Ja preferuję, nie wiem, wyżycie się w formie, formie założenia muzyki na, na uszy, czy, czy wydzierania czegoś, no ale dobra, jeśli u was, u niektórych jest to wypisanie komentarzy, to możecie pode mną pisać, proszę bardzo, znaczy, no lepiej, żebyście nie pisali takiej brzydkiej, bo jak to później wygląda, nie? Ale możecie pisać, bo dzięki temu e, docieramy do większej ilości osób i wszyscy są zadowoleni. I te treści, które chcę, żeby szły i po prostu, żeby leciały w świat, są doceniane. Kolejna kwestia też tego, o właśnie, o właśnie, wiem, że miałam przejść do tej kartki, zaraz do niej przejdziemy, ale chcę jeszcze wypowiedzieć się na temat tego, że jak mnie denerwuje ostatnio TikTok i w sumie niektóry algorytm, w ogóle algorytm niektórych tych e, aplikacji mnie tak denerwuje, bo po prostu czasami muszę nagrywać jakiś najgorszy shit po to, żeby cokolwiek poszło, a te treści, przy których, nie wiem, spędzam masę czasu, wkładam mega dużo serca, E, są po prostu albo ucinane zasięgi, albo, z, albo zwalane i no niestety, no niestety, tak wygląda życie w internecie. Ja mimo wszystko się nie poddaję i będę to robić cały czas, co czuję, prosto z serduszka i bez względu na to, czy, czy algorytm mi będzie chciał to podsyłać, czy nie, czy jakieś dziwne osoby będą mi pisać jakieś dziwne rzeczy w komentarzach, czy też nie. Ja otaczam się wspaniałymi i pięknymi ludźmi, którzy, kochani, dają mi energię do życia i dają mi motywację każdego dnia, by wstawać. Dla mnie tak naprawdę przede wszystkim liczy się to, czy się podobam wizualnie i czy jestem atrakcyjna dla mojego chłopa, czyli dla Piotrka. Dla wszystkich innych mogę być ładna, mogę być brzydka. Tak naprawdę mm, nie, nie interesuje mnie to. Ja mam swój styl, w którym czuję się najlepiej, więc nie będę dopasowywać się do kanonu kogoś, kto, kto po prostu pierwszy raz mnie widzi i po prostu musi wyrazić swoją opinię. Właśnie tym swoim podejściem chciałabym wam też pomóc tak zmienić wasze podejście, nie wiem, czy jak ktoś powie coś w szkole niemiłego, żebyście nie brali tego od razu do siebie, bo to nie jest komentarz, który ma wpłynąć na wasze, waszą psychę i wasze życie, bo to niestety jest mega popularne, że jeden komentarz może okazać się gwoździem do trumny i później domino leci. Ale właśnie w tym jest cała magia i cały, słuchajcie, klucz, żeby zatrzymać się, zracjonalizować te myśli tej obcej czy nieobcej osoby, bliższej, dalszej i tak naprawdę bazować na tym, że ej, ja w środku czuję się ze sobą super i naprawdę to, czy ktoś mi powie, czy mam brzydkie włosy, czy ładne, czy mam taką twarz, czy taką, mnie to nie obchodzi, każdy może mieć swoje zdanie. Mi też się podobają różne rzeczy. Mi się podoba na przykład taki kolor, ten mi się nie podoba, tego nie lubię. No to mogę powiedzieć, że go nie lubię, ale czy bardzo będę się z tym afiszować, czy nie, to zależy od człowieka i niestety od tego, w jakim środowisku jest też wychowany, w jakim się otacza i też bardzo często jak sam traktuje sam siebie. Niestety osoby, które wylewają z siebie taką nienawiść bardzo, bardzo często są mega niedowartościowane, same mają masę kompleksów czy masę rzeczy, z którymi nie potrafią sobie poradzić. Nie możemy pozwalać jednak, żeby takie osoby wchodziły i zaprzepaszczały wszystko, co zbudowaliśmy w swojej głowie. Dziękuję bardzo za ten segment. Przechodzimy teraz, kochani, do tego, co dają nam zaburzenia odżywiania. To jest kartka, którą w ogóle zachowałam i to nie jest mój rysunek ani, ani wizualizacja, tylko to jest Emilki, z którą byłam w Malawie na turnusie. Ta kartka ma już kilka lat, ale cały czas ją przechowuję w takiej, wiecie, fajnej formie, żebym miała. To była kartka, którą tworzyliśmy chyba na istocie choroby, tak nazywały się te zajęcia terapeutyczne. No i tutaj piękna wizualizacja po kolei, co nie dają, w sensie co dają zaburzenia, tak naprawdę co odbierają i czy, jakie są za- zagrożenia. Tak, wiecie, raz na jakiś czas warto sobie o tym wspomnieć, tak żeby, wiecie, jak jakoś głupie pomysły wam wejdą do głowy, to mówić, ej, ale czy ja chcę mieć to, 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 to i to? No właśnie, ale co to to ma być? To sobie właśnie zaraz powiemy. Zaczniemy sobie od góry, czyli od naszej główki, a tak dokładniej od naszego mózgu. Z niedożywienia organizmu niestety występują mega duże problemy z myślami, z utrzymaniem koncentracji, z racjonalnym myśleniem. Stajemy się też bardzo dra- drażliwi, tacy ciągle, jak to się nazywa, taki oschli. Po prostu empatia z nas Organizm nie nauczy się rzeczy jakichś, nie wiem, czy z książek, czy z czegoś, skoro ma ubytki w mózgu tak naprawdę, kiedy niedożywiony organizm nie dostarcza tych produktów i tych e, składników do swojej głowy, to z czego on ma pracować? No nie pracuje. No i przez co? Przez co niestety organizm sam siebie później zżera. Jeśli chcecie osiągnąć też zarówno psychicznie, jak i fizycznie, jak i mentalnie, jakby i w życiu różne sukcesy, to nie ma co odbierać sobie tej podstawy, jaką jest wasza główka. Warto ją nakarmić, bardziej warto ją nakarmić, niż tkwić w tym, by karmić ją jak najmniej. Przechodzimy do włosków. No na pewno słyszeliście o tym, że zaburzonka dają okropne włosy, w sensie odbierają piękne włosy, wypadanie włosów w mega dużych ilościach, takich, że czasami po prostu garściami one wypadają. Niestety ja też to przeżyłam. Aktualnie mam fajne włoski, co prawda trochę tłuste, ale muszę je umyć. Może jutro je umyję, albo dzisiaj wieczorem. Nieważne, teraz nie, bo zaraz idę do pracy. No jeśli chcecie mieć bujne włoski, no nie możecie znowu nie dawać składników odżywczych, dzięki którym one rosną. Kwiatek nie rośnie bez wody, wy nie rośniecie i wasze ciało i włosy nie rosną bez jedzenia. Bez picia też. Picie, bo picie też jest bardzo ważne, o, a o tym mega dużo osób zapomina. I pijcie, czy wodę, czy herbatkę, już nawet kola jest lepsza niż, niż nic nie pić, okej? Już, już nawet to. Tutaj jeśli chodzi o zarówno chorobę na A, jak i chorobę na B, bo niej chyba się trochę bardziej dotyczy, ale tej choroby na A też. Chodzi o zniszczone zęby i ogólnie o ich wypadanie. No niestety zęby również dostają po kościach. No zęby to kości, więc dostają. Często też towarzyszy nieprzyjemny zapach z ust, przede wszystkim no jak ktoś ma syndromy wymiotne na przykład, czy, czy wywołuje, no to jednak ten zapach zostaje, mimo wszystko w towarzystwie jest wyczuwalne i co sprawia, i zrozumiałe, że sprawia to dyskomfort. No a tak to też bez zębów też chyba nie fajnie jest chodzić, nie? Chyba chcemy mieć zęby. Jeśli chodzi o przełyk, to również spowodowane wymiotami licznymi może, mogą okazać się nadżerki w przełyku, bo słuchajcie, no tutaj to jednak też musi jakoś pracować i jeśli ciągle uszkadzamy fragment ten ciała, podrażniamy, ciągle, wiecie, wywołujemy odruch, który nie powinien być dla nas, wiecie, taki, jak to się nazywa, mechaniczny, mechaniczny, odruchowy, coś takiego, no to niestety nadżerki w przełyku również się zdarzają. Co za tym idzie, liczne zgagi, trudności z przełykaniem, ale i słuchajcie, wariuje wam cały błędnik, przez co niejednokrotnie usłyszałam o historii osób chorujących na ból. Niestety po długoletnim, albo no nie wiem, w zależności od tego każdy jest inny, więc można powiedzieć długomiesięcznym, długotygodniowym, długoletnim prowokowaniu wymiotów. Niestety organizm zapamiętuje, nie wiem, czy, czy jak już wstaje, czy się wiąże właśnie z pozycji skulonej, to niestety wiele osób ma później niekontrolowane niestety wyrzuty Zwracania jedzenia, już bez bezpośrednich wywoływania tych, tych wymiotów, tylko sam błędnik jest po prostu już do tego przyzwyczajony, no wiążąc buty, czy schylając się po zakupy. Wiele jest takich sytuacji, wiele dziewczyn historii takich słyszałam, że niestety już później ciężko nad tym zapanować, bardzo ciężko jest już, wiecie, organizm przystosować do tego, żeby tak nie robił, no bo jeśli sami prowokujemy tego i uczymy go tych mechanizmów, no to organizm w końcu załapie i sam będzie to robił, więc no kurczę, proszę, nie róbcie tego. Mega się to później odbije na waszym komforcie, na waszym psychice, no i przede wszystkim całym zdrówku. Każdy tak naprawdę nasz organ dostaje wtedy po kości i po tyłku. Tak samo na przykład płuca. Trudności z oddychaniem to również może być spowodowane wszystkim innym, ale niestety w dożywionym organizmie płuca też dostają po wszystkim. No tak naprawdę, jak już znowu się powtarzam, wszystkie elementy i fragmenty naszego ciała dostają po kości i utrudniamy funkcjonowanie nie tylko sobie, ale wszystkim i naszym narządom. Oczywiście dbając o swoje kości, słuchajcie, jak łatwo nabawić się osteoporozy, czyli bardzo łatwej łamliwości kości. Ile ja osób po y, zaburzonkach niestety znam, którzy ciągle borykają się nadal z tą chorobą, która też przyszła często po czasie. Im dłużej w tym tkwicie, tym większe prawdopodobieństwo, że to do, do was przyjdzie, czy może się ujawnić dopiero później na starość. To nie jest fajne. Łamliwość kości, no po co być ciągle połamanym? No czy wy tego chcecie? No chyba nie. Bóle stawów również są częstym objawem, bo to boli, bo boli, bo organizm woła o jedzenie, o pomoc. Często też osoby chorujące na E D przesadzają trochę z białkiem i to nie jest dobre przede wszystkim dla naszych nerek, słuchajcie. Nasze nerki nie są w stanie wyprodukować i przetrawić takiej ilości białka, tylko jakiej niekiedy dają i ograniczają osoby chorujące, więc słuchajcie, te, te nerki niestety, jak to powiedzieć, dają niewydolność, po prostu utrzymują niewydolność nerek. Samo osiadają się na nich różne kamienie, problemy też z pęcherzem, słuchajcie, ja pamiętam, to jest jedno z takich najbardziej obrzydliwych i też dla mnie wstydzo-, wstydzących, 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 wstydliwych tematów, słuchajcie. Ja miałam mega problem z pęcherzem, kiedy byłam w bardzo złym stadium choroby. Niestety, no czasami po prostu ja się przy was otwieram po to, żebyście też nie wstydzili się o tym rozmawiać. E, po prostu no, no nie byłam w stanie powstrzymać, już po prostu wiecie, moje mięśnie też pęcherzowe nie utrzymywały, jakby nie kontrolowały, już wszystko jakby siadało i się rozregulowało. Miałam problem właśnie i z utrzymaniem moczu i po prostu z takimi rzeczami. Jest to wstydliwy temat, jest to cholernie wstydliwy temat, ale niestety no, trzeba się do tego przyznać, bo takie są realia i to są konsekwencje, o których zdecydowanie za mało się mówi.
O zaniku i osłabieniu mięśni chyba nie muszę Wam mówić, bo jest to zdecydowanie oczywiste. Żołądek to już nie powiem jak cierpi, bo to chyba każdy jesteśmy w stanie sobie zwizualizować. Różne znowu nadżerki, wrzody, nadmierne wydzielanie kwasu żołądkowego, ogromne jego bóle, czy spowodowane znaczne jego zmniejszenie, co nie jest dobre. Tak jak niektórym się może wydawać, o zmniejszę sobie żołądek, będę mniej jeść. Nie jest to zdrowe, bo słuchajcie, rozpychanie tego żołądka, później uczenie go jedzenia więcej jest również mega czasochłonne, mega bolesne. To nie jest tak, że sobie zmniejszycie żołądek i wystarczy Wam po prostu już tyle jedzenia, ile macie objętości tego żołądka. No niestety nie, organizm głupi nie jest, jego nie oszukasz i to, że żołądek masz taki, to jakby no nie znaczy tego, że potrzebujesz tyle jedzenia, nie? Masz żołądek taki, ale nadal jesteś człowiekiem funkcjonującym, żyjącym, poruszającym się, oddychającym. Potrzebujesz wszystkiego, wszystkich minerałów, wszystkich składników, by móc po prostu żyć i funkcjonować. Tutaj też dla wszystkich kobitek, pewnie jesteście tego świadome, że cała gospodarka hormonalna również dostaje po kości. W przyszłości ogromne problemy ze płodnością, niestety to również jest. Dużo znam osób z perystartycznymi coś tam jajnikami, tak się nazywa, perystat... Ta, ta, tam. Mm, jak gospodarka hormonalna nie pracuje, nasze nastroje czasami tak wariują i nasza głowa też no nie daje rady, no jakby... Mm, Staram się tutaj też nie mówić takim językiem medycznym, bo słuchajcie, a ja się nie znam, nie jestem żadnym lekarzem i zawsze wam to powtarzam, a b próbuję mówić to takim językiem, żeby każdy z nas mógł to sobie zrozumieć. Jeśli chcecie coś dopowiedzieć, zachęcam Was do oddania komentarza w opisie. Możecie coś dodać od siebie, bardzo chętnie Was wysłucham i myślę, że nie jedna osoba będzie Wam również wdzięczna za to, że, że jesteście i jakby wspieracie w tym wszystkim tych, którzy potrzebują tej pomocy. Ogromny problem, jaki też ja miałam i wiem, że wiele innych osób, to mega, mega, mega dużo siniaków. Siniaki robiące się znikąd. Nie wiem, dotkniesz fotela siniak, dotkniesz krzesła siniak, usiądziesz siniak, e, nie wiem, co jeszcze można robić. No wszystko, jakby co, czego nie zrobisz, to powstało siniaki i to nie takie malutkie, tylko takie czarne na całą rękę. No niestety wiecie, cała ta osłonka, ochrona skóry też nie jest wystarczająca, dlatego wszelkiego rodzaju siniaki robią się po prostu od tak. Od tak, co ma was chronić, co ma jakkolwiek okalać tam waszą rękę, czy nogę, czy cokolwiek, skoro pozbawiacie to wszystko absolutną zerością tkanki tłuszczowej. Również mega wstydliwy temat, jeśli o to chodzi, czyli nadmierne owłosienie. Tak, mówiłam, że na początku, że ma się problemy z wypadającymi włosami, ale to tyczy się głowy, przede wszystkim głowy. Ale niestety w drugą stronę to się odbija w ten sposób. Gdy nasz organizm jest wygłodniały, powoduje wzrost ilości testosteronu w naszym ciele, a co za tym idzie właśnie nadmierne owłosienie. Czy to jakiś wąsik, o niestety to też bardzo, bardzo, bardzo powszechne. Czy bardzo duża monobrew, owłosienie na plecach, na rękach i to takie dwa razy większe niż powinno być, jak nie trzy. Jest to mega wstydliwe i ja sama czułam się z tym obrzydliwie, no ale organizm produkuje te włosy, żeby jakkolwiek ocieplić ten organizm, żeby jakkolwiek zapewnić ochronę przeciw, przeciw ciepłu, Przeciw zimnu. No wiecie, no jak nie ma też tkanki tłuszczowej, nie ma czym się bronić, jest ciągle zimno, jest yy, mega zimno i chce się cały czas chodzić w kocu, a no nie ma czym to ogrzewać, więc organizm produkuje przez to więcej tych włosów, no ale one same też sobie nie poradzą, by ogrzać ten organizm. Bóle jelit, problemy z trawieniem, to jest w ogóle coś strasznego. Ja również przeżyłam niestety swoją historię z jelitami. Nie było to w ogóle fajne. I ja też miałam swego czasu ogromne problemy z tabletkami przeczyszczającymi i zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób niestety młodych i nie młodych nadal ma te problemy i po prostu przeraża mnie to i za każdym razem chce mi się wyć, bo słuchajcie, tabletki przeczyszczające naprawdę potrafią zniszczyć życie. Nie tylko wam, ale i całym, całym waszym otoczeniu. Słuchajcie, one potrafią spowodować wam takie konsekwencje i to nie jest tak, że raz sobie weźmiecie i już luz, drugi raz sobie weźmiecie i dobra, pozbędę się tego, co zjadłam. Nie, to tak nie działa, słuchajcie, wasz organizm później nie będzie w stanie bez tego funkcjonować, z tym już też nie. Słuchajcie, te dawki będą potrzebne większe, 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 aż w końcu weźmiecie ich tyle. Ja niestety miałam taką sytuację właśnie, kiedy wzięłam za dużo tych tabletek, musiałam wylądować na sorze i musieliśmy wszystko tam przeczyszczać. Później miałam kolejną sytuację, że no przestałam nagle brać kompletnie te tabletki, a co wiązało się z tym, że ponad miesiąc, słuchajcie, nie wypróżniałam się, nie, nie byłam na toalecie, no co mogło spowodować buch moich jelit. Na szczęście nic się nie stało, ale doprowadzanie moich, mojego brzuszka i mojego funkcjonowania do tego, by było teraz tak jak teraz, żeby było tak jak jest teraz, czyli dobrze i prawidłowo, zajęło mi tyle czasu i tyle bólu. To jest niewyobrażalny ból. Słuchajcie, jeśli nie był... Wyobraźcie sobie nie być na toalecie tydzień albo trzy dni. Dla niektórych to jest niewyobrażalne. No ale później, kiedy nie ma was miesiąc w łazience, no to po prostu to wszystko jednak jest w tym brzuchu i to wszystko ostaje i jest to okropne. Naprawdę, nie róbcie sobie tego. Stan skóry również bardzo cierpi. Niestety matowa, matowość tej skóry, czy taka, wiecie, bardzo dużo suchość, czy właśnie siność, czy nie wiem, czy widzieliście kiedyś osoby, które miały duże niedożywienie i były, miały takie całkowicie fioletowe ręce. Jest to obrzydliwe, oczywiście, że tak. No w sumie nie tylko ręce, całe ciało miały takie fioletowo-niebieskie. Jest to obrzydliwe, ale jednocześnie, no, no wiadomo, jest to osoba chora, no więc nie chcę się mówić, że to jest obrzydliwe, tylko chcę się domówić, że po prostu jest to okropne, że ona musi przez to przechodzić. Doprowadziła się do tego stanu, że jej skóra nawet pokazuje, że ej, to są, to już, wiesz, albo w prawo, albo w lewo, bo, bo już nie ma czasu. Wiele młodych dziewczyn też się zastanawia, dlaczego przestają rosnąć, jeśli, jeśli zaczynają chorować na E D. No, słuchajcie, a z czego macie rosnąć, skoro wy nie dostarczacie organizmowi jedzonka i chociaż trochę czegoś, co mógłby przeznaczyć do tego, byście wzrastali, a nie mm, po prostu utrzymywali się przy życiu. To jest egzystencjonowanie, to jest utrzymywanie po prostu się przy życiu przez jakiś czas, nie trwa to wiecznie, no więc organizm ostatnio o czym myśli, to że Żeby przestać rosnąć. A słuchajcie, to też nie jest tak, bo ja na przykład kiedyś chciałam być mega niska i mogłam sobie powiedzieć, o, to jest moje rozwiązanie na to, żeby być niska i przestać rosnąć. No nie, niestety tak to nie działa. Wiele osób niestety zaczynających chorować w wieku właśnie takim dwanaście, trzynaście, wiadomo, zależy każdego indywidualnie, dojrzewa, dorasta mega nieproporcjonalnie. Na przykład, no, nie wiem, rosną dłuższe ręce, ale krótsze nogi, nie wiem, kobiecość, wiecie, kobiece sylwetki typu biodra się nie rozrastają, biust też nie rośnie, albo właśnie rosną mega nieproporcjonalnie. Organizm ten szaleje i dostaje tak naprawdę po łbie, więc on nie wie, co robić, przez co, no niestety ta sylwetka jeszcze bardziej może dostać po, ko- po kopie i po, yy, po dupsku, skoro wy będziecie jeszcze bardziej dociskać, żeby on nie miał z czego się rozwijać, no i on, wiecie, no nie zatrzymacie jednocześnie te, tego wzrostu kompletnie, więc mimo wszystko jakkolwiek będzie on próbował się rozrastać, no ale nie jest w stanie rozrastać się w takim tempie i w takim, jak to się nazywa, w takim urośnięcie i dostanie wszystkich kształtów, dojrzewanie jest naprawdę ważne i słuchajcie, nie ma co tego powstrzymywać. Ostatnie na dzisiaj z tego punktu i całej naszej karteczki, co my tutaj mamy, czyli pogorszenie wzroku. Zapewne wiecie, że oczy również podają. Tak, tak samo możemy tutaj węchu, każdy tak naprawdę nasz zmysł dostaje po kości. Ja też mogę powiedzieć, a jeszcze o sercu nie powiedziałam. O dobra, dobra, to jeszcze o serce musimy wrócić. Ja mogę powiedzieć, że miałam ogromne zaburzenia czucia. I to było przerażające w pewnym czasie. Słuchajcie, ja nie czułam w swoich rękach kompletnie nic przez jakiś czas. Brałam coś na ręce i ja nie czułam tego, że czy ja coś trzymam, czy ja coś dotykam, czy nie. Jakby twarde wydawało mi się miękkie, miękkie wydawało mi się twarde. To było tak zaburzone i tak cholernie dziwne. Tak samo no właśnie niektórym odbija się bardziej na wzroku, niektórym na słuchu, właśnie niektórym na... O, słuch też, też jest bardziej, niektórym na węchu, mi się odbiło akurat na, na dotyku. Nie ma co się w to pchać, jest to absolutnie przeżycie, które, które fajnie jest przeżyć, nie lepiej jest przeżyć masę innych rzeczy, niż akurat tyczyć się tylko tego. No i słuchajcie, prawie bym ominęła najważniejszy narząd w naszym organizmie, czyli nasze serduszko, a jemu dostaje się najbardziej. Zaburzenia rytmu serca, dlatego też bardzo często anorektykom i ludziom chorującym sprawdza się ciśnienie. Kiedy byłam w szpitalu, to zawsze w szpitalu czy ośrodku dzień zaczynało się od sprawdzania ciśnienia. Niestety to też szaleje, niestety bradykardia, czy, czy to drugie, jak to się nazywa, to, to w drugiej stronie. Palpitacje, to wszystko jest niestety na porządku dziennym i nasze organizmy nie zasługują na to, żeby w szczególności w młodym wieku tak dostały, kiedy nie są to, nie są to, wiecie, w ogóle dolegliwości, które powinny was teraz chwycić. Wszelkie bóle w klatce piersiowej, bo to serducho zaczyna również boleć. Jest caluteńkie, osłabione, słuchajcie. Ono z takiego bijącego i ciągle rozwijającego serduszka po prostu zaczyna zwalniać i zaczyna po prostu czerpać z tego, ile ma, a nie ma tego za dużo. Siłą rzeczy konsekwencją tego są różne omdlenia, bo ono po prostu się niekiedy, wiecie, zwalnia do tego tempa, że nasze Że świat nam ucina. Tak naprawdę tych, tych przykładów jest jeszcze masa, masa więcej, ale chciałabym tym filmem was trochę też odstraszyć. Dajcie znać, jak się na to zapatrujecie. Dajcie znać oczywiście, jeśli cokolwiek wam jeszcze przychodzi na głowę. Wypiszcie na dole w komentarzu wszystko, co myślicie, że może fajnie odstraszyć inne osoby potrzebujące takiego odstrasznika. Dziękuję wam, słuchajcie, za ten podcast. Ja lecę do pracy, chyba nie powinnam się spóźnić. Trzymajcie się. Buziaki, kocham was. Hejo!